Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku serialowego Patrolu, programu, w którym ostrzegam Was przed złymi serialami i jednocześnie proponuję oglądanie tych dobrych. Oczywiście dobrych z mojego subiektywnego punktu widzenia. Dzisiaj... Jak to jest możliwe, że ja kiedyś nienawidziłam zombie? Dzisiaj przyjrzymy się Fear the Walking Dead, który jest spin-offem The Walking Dead. Ale spokojnie, już niedługo na kanale pojawią się też materiały poświęcone zupełnie innym produkcjom, ponieważ doskonale wiem, że nie wszyscy z Was kochają zombie i możecie już mieć serdecznie dosyć i Z Nation, i Fear, i trupów, także spokojnie. To jeden z ostatnich zombiastych odcinków w najbliższym czasie. Pojawią się może jeszcze ze dwa, ale o tym przy innej okazji. Dzisiaj skoncentrujmy się na Fear.
Fear the Walking Dead na ekranach zagościło latem ubiegłego roku i było wyczekiwane zwłaszcza przez fanów serialu Matki, czyli The Walking Dead. Grupa zupełnie nowych bohaterów miała wprowadzić widzów w świat, w którym zombie apokalipsa dopiero zaczyna stawiać swoje pierwsze niepewne kroczki.
No cóż, zamysł fajny, bo któż z fanów T W D nie chciałby zobaczyć, jak to się wszystko zaczęło?
Tyle tylko, że jak już wielokrotnie udowodniło życie, fajny zamysł nie zawsze równa się równie ciekawemu wykonaniu. Nawet jeśli w projekt zaangażowany jest sam Robert Kirkman, twórca komiksów Żywe Trupy oraz jeden z najważniejszych ludzi stojących za projektem serialowej wersji T W D.
Pierwszy sezon Fear the Walking Dead zebrał mieszane recenzje i muszę przyznać, że ja sama zaliczam się raczej do grona krytyków tego serialu niż do grona zagorzałych zwolenników. Oczywiście nie jest to dno totalne, które należy natychmiast wyprzeć z pamięci, bez przesady. Swoje momenty ma.
Dużym plusem serialu jest niewątpliwie możliwość obserwowania reakcji ludzi, kompletnie nie zdających sobie sprawy z tego, z czym muszą się zmierzyć. Na ulicach pojawiają się pierwsze zombie, ale nikt kompletnie nie wie, co u licha stało się z tymi ludźmi. W uniwersum T W D zombie w końcu nie są znane i wszyscy początkowo przyjmują, że te dziwnie zachowujące się i agresywne jednostki to padła po prostu jakaś choroba. Do akcji włączają się zatem lekarze, szpitale przepełnione są chorymi, a z tymi, którzy snują się po ulicach i napadają na przechodniów, usiłuje radzić sobie policja.
Oglądamy też obrazki dobrze nam znane z życia codziennego, przynajmniej jeśli chodzi o takie sytuacje, w których wybucha jakaś panika, jakieś zamieszki, następuje ogólny chaos, rabowanie i niszczenie mienia praworządnych obywateli i tym podobne i tak dalej.
Można by zatem powiedzieć, uuu, no to dzieje się. Problem w tym, że nie za bardzo. Nieporadność bohaterów można oczywiście tłumaczyć ich niewiedzą i brakiem doświadczenia w radzeniu sobie z kreaturami, o których w życiu nie słyszeli i na konfrontacje, z którymi nie są przygotowani. No ale właśnie, ci bohaterowie.
Nie wiem, na ile jest to wina scenarzystów, a na ile aktorów, którzy zostali wybrani do odegrania konkretnych ról. Ale nasi protagoniści, za którymi powinniśmy stać murem i drżeć o ich dalsze losy, w większości przypadków są po prostu bezbarwni.
Dajmy na to Madison. Niby kobieta z jajami, jedna z pierwszych osób, które w całym tym szambie elegancko poradziła sobie w bezpośrednim starciu ze szwendaczem, w którego przemienił się jej własny zwierzchnik, dyrektor szkoły. Wciąż wydaje się trochę bez wyrazu. Nie czepiałam się tego szczególnie w pierwszych dwóch odcinkach, ale do końca serii, liczącej epizodów sześć, jakiś rozwój tej bohaterki powinien jednak nastąpić.
Jeszcze bardziej mdły, a już na pewno bardziej niezdecydowany jest jej partner Travis. Niby chce uciekać na pustynię, potem okazuje się, że właściwie woli zostać pod kontrolą wojska, co na początku też nie bardzo mu się podoba, potem z tym wojskiem zaczyna się świetnie dogadywać. Coś takiego jest w tym bohaterze, co sprawia, że nie jestem w stanie obdarzyć go sympatią.
Z dwójki dzieci z pierwszego małżeństwa Madison intrygujący jest za to Nick. Uzależniony od narkotyków i silnych leków przepisywanych na receptę, zmuszony jest przejść gwałtowny odwyk. Ale jak każdy uzależniony, kombinuje, wyszukując rozmaite rozwiązania. Jego pogarszający się stan zdrowia związany z nagłym odstawieniem leków pozwala mu manipulować Madison, która ostatecznie staje na głowie, by skombinować nastolatkowi zapas medykamentów. W Nicku faktycznie widać emocje, zmaganie się z uzależnieniem, świadomość, że dostęp do używek szybko się skończy, próba znalezienia wyjścia z tej sytuacji. Z punktu widzenia psychologicznego to chyba najbardziej ciekawa i złożona postać w serii, przynajmniej na razie. Zwłaszcza że pomimo uzależnienia, Nick jest też w stanie realnie myśleć i podejmować całkiem niegłupie decyzje.
W przeciwieństwie do swojej siostry Alici, która strzela fochy o wszystko właściwie, bo jej chłopak nie odpisuje na es em esy, bo jej chłopak został zainfekowany, bo jej brat zalicza drgawki w trakcie detoksu i musi się nim opiekować. Drze koty z bratem, z matką, z Travisem i podejmuje mnóstwo nieodpowiedzialnych i bezmyślnych decyzji, na przykład pchając się wprost w ramiona przemienionej sąsiadki.
Jedynymi bohaterami, którzy szybko są w stanie zorientować się w swoim nowym położeniu, są Daniel Salazar, który użyczył schronienia Travisowi, gdy ten wyruszył po swojego syna z pierwszego małżeństwa i po byłą żonę, oraz Victor Strand, który niestety pojawił się dopiero w ostatnich odcinkach sezonu. Obaj wiedzą, co należy robić, by przetrwać chaos i szybko orientują się, że priorytetem jest ochrona najbliższych, bo zbawienie całego świata nie wchodzi w rachubę.
Wszystkich bohaterów F T W D nie będę omawiać, ale wspomnę jeszcze o Chrisie. Jest to syn Travisa z pierwszego małżeństwa i jest to taka męska wersja Alici. To chyba najlepiej opisuje tego bohatera.
Większość epizodów pierwszego sezonu Fear potwornie mi się dłużyła i nawet jeśli w jakimś odcinku pojawiały się ciekawe motywy czy intrygujące momenty, to No właśnie, to były momenty na czterdziestominutowy epizod.
I o ile po pierwszych sześciu odcinkach T W D dziko chciałam więcej, a wielu bohaterów pokochałam z marszu, o tyle po takiej samej liczbie epizodów pierwszego sezonu Fear the Walking Dead jakoś nie mogę powiedzieć, żebym z niecierpliwością oczekiwała na sezon drugi.
Nie skreślam tej serii, broń Boże. Mam nadzieję, że doczekam się rozwoju postaci, większej liczby scen akcji, dojrzewania bohaterów do życia w nowych realiach i zaskakujących rozwiązań fabularnych. Kolejny sezon liczyć ma piętnaście odcinków, więc szanse są.
Największą wadą Fear są niestety bohaterowie. Niestety, bo to na ich barkach w dużej mierze spoczywa odpowiedzialność za to, czy wciągniemy się w jakiś serial. Jeżeli dostajemy protagonistów, których losy mało nas obchodzą, którzy wydają nam się mdli, nieciekawi, a w najgorszym wypadku wręcz irytujący, to nie wróży za dobrze. Czy to znaczy, że odradzam oglądanie Fear tym, którzy go jeszcze nie widzieli? Nie. Być może Wam akurat bohaterowie przypadną do gustu, akcja będzie się Wam podobała i stwierdzicie, że kompletnie się mylę w swojej opinii. Okej, jeżeli tak się rzeczywiście stało, dajcie mi znać w komentarzach. Napiszcie, których bohaterów lubicie, za co, co Wam się w tym serialu podoba. Ja natomiast póki co Fear the Walking Dead oglądam na zasadzie, no leci to obejrzę, oby coś się ruszyło. No i mam nadzieję, że się ruszy, czego życzę sobie i tym wszystkim, którzy podobnie jak ja pierwszym sezonem Fear the Walking Dead poczuli się rozczarowani. A tymczasem dzięki za Waszą uwagę, do zobaczenia następnym razem.